Wiesz co, Grzesiek, kupiłem sobie książkę taką, taką, taką. Ja mówię, wiesz co, no fantastycznie. Tylko wierz mi, że ten świat nie polega na tworzeniu nowych bibliotek, bo te biblioteki już są tak zaopatrzone tak naprawdę w te księgi, że ich można wypuszczać całe mnóstwo. Z czytaniem bardzo prosta rzecz, która się sprawdza, czyli 20% czytamy, 80% inicjujemy w swoje życie. I wtedy fajnie. I właśnie dlatego mogę powiedzieć jedną rzecz i to nie odważnie, tylko na 100%, że kupując jedną książkę i w odpowiedni sposób z niej korzystając, to wiesz co, szczerze od 6 do 12 miesięcy, żeby tak naprawdę użyć tej książki w odpowiedni sposób, bo samo czytanie nic nie zmienia, nic, naprawdę, po prostu tak to wygląda, więc ja naprawdę życzę wszystkim powodzenia, ci, którzy te kursy kupują i tak dalej, to jest naprawdę fajne.